Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Witam was na moim kanale. <clears throat> Ja jadę, a tu inspektory stoją. Oprychy. Czatują. Skurczybyki, o, o, o. O. Kogo tu mają? Polaka? Nie, Bułgara. Gdzie tam Polaka? CB mnie zmyliło. A gdzie jaż to już jestem, no? No jestem, moi drodzy, prawie już na Barwinku. Prawie na Barwinku. Czmycham tą granicą. Odebrałem sobie auto z Piotrkowa. Zatankowałem z rańca. No i pędzimy, i pędzimy, i tak se pędzę, bo mamy godzinę 13 za 5. I wiecie, no, droga to droga, robota to robota, no. Jadym. Lekko jest, bo to z kafleksem jadę. Jutro gdzieś w godzinach dopołudniowych będę na miejscu. Tak więc witam jeszcze raz w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! I witam ze słowackiej ziemi. Z tej przeklętej, kurde, drogi, która, no nie lubię, nie lubię, nie lubię. Jeszcze raz nie lubię tędy jeździć. Od samego początku w tej mojej krótkiej karierze tutaj na południu. Barwinek i okolice. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym jadę już przeszło 7 godzin, 7:16, a przejechałem dopiero 400 kilometrów. 400 kilometrów. Tragedia. Nie idzie to zbyt prędko. No ale okej, dobra. Jutro na pewno zdejmuję do południa i będę pewnie pomykał na Koszyce, bo już tak rozmawiałem ze spedytorem. Ale no na razie nie wiadomo po co. Miał się odzywać, nie odzywa się.
No nic, ja mam na razie co robić, więc zapierdzielam dalej. No i tyle, i tyle. Halo, witam kolejnego dnia. Jak widać, szaruga za oknem. Moi drodzy, zostało mi 37 km do dojazdu, do rozładunku. Zatrzymałem się na parkingu gdzieś koło 60 paru kilometrów od miejsca docelowego. A bo tam czas mi się kończył, 10 godzin praktycznie wychodzi. Nie, no dobra, mógłbym jeszcze sobie <coughs> przepraszam, przefrunąć na kolejny parking. Ale już mówię, kurczę, z tymi parkingami przejazdowymi to nie wiem, a to był już następny, był koło takiego większego miasta, może mówię, kurczę, będzie nie będzie miejsca. I tak w sumie to raptem miałem 9:40 chyba 2, jak zakończyłem tacho. <clears throat> Tak więc jadę na rozładunek. 7:52. Coś mnie tutaj kaselek złapał. Nie wiem dlaczego, może jeszcze nie obudziłem się dobrze. Zaspałem. Kurwa, zaspałem. <clears throat> Tak sobie uwidziałem, że będę na 7 tam, bo niby od 7 tam też pracują. <clears throat> No ale przecież kurwa na pierdoły się patrzy do godziny pierwszej prawie. No to jak się wstanie? A zmęczony człowiek niedospany był, bo późno wróciłem z tego dłuższego weekendu, więc. No. Także moi drodzy, rzucam na Lego trasę, to chyba będzie Lego Utca. <clears throat> Nie wiem, czy to czasem też nie jest fabryka Lego. Nowa jakaś będą produkować. No i później będę chyba ciął na pusto na Koszyce, tak mi się wydaje, bo tak wczoraj ze spedytorem coś tam rozmawiałem. Tak więc widzimy się później, moi drodzy. No i moi drodzy, byłem na jedną już bramę Lego. O.
Fajny dom. Taka mała lepianka. Jedę jak skurczybyk. Dobra, moi drodzy, od dupy strony zajeżdżam, bo tam na pierwszej bramie byłem. O, tam jest rogo Lego. Na pierwszej bramie byłem i no nic się tam nie wydarzyło, bo nie chcieli mnie tam zrzucać czy cokolwiek. I podjeżdżam tu pod drugą bramę. Zaraz się tu dowiemy co i jak dalej. A, tu jest co? Tędy? Tu jest, był stop. No musimy cofnąć. Dobra, ja tu muszę gdzieś tu ogarnąć co i jak. Co pocofać, poustawiać się i dopiero będę dawał znać. No i po ciężkich przeprawach, moi drodzy, trafiłem na miejsce. Stoję w wyznaczonym miejscu, ale coś się tu, kurde, popierdykało ze względu na to, że chyba ktoś za duże zamówienie złożył. I no i jest problem. Wyjaśniają. Gdzie kto popełnił? Nie no, myślę, że tam zrzucą bez problemu. No ale zobaczymy, zobaczymy, bo kurde, no już mam jechać na te Koszyce, mam jakąś tam uszykowaną robotę podobno. I że tak powiem, no nie uśmiecha mi się teraz gdzieś jeszcze tutaj z tym towarem jechać albo coś wyjaśnić. Zresztą w sumie to jakby przyszło to z tym wracać, no to dlaczego nie, no. Też lekko, no to dobrze. Tak to widzicie. Tu wam oddalę. Całość budowy tutaj powstaje. Chyba nowe hale produkcyjne Lego. Rozwija się firma. No okej, dobra, ja sobie cierpliwie czekam, bo na razie tylko plandekę zsunąłem. <clears throat> Zacząłem deski zdejmować, ale mówię, że poczekać warten, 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 bo jakieś niezgodności są, no więc muszę czekać. No i panowie, przygód ciąg dalszy. I panie, jeśli oglądają. A na pewno oglądają. Pozdrawiam serdecznie. Wracając do moich przygód. Jadę, kurczę, wiecie, W kolejne miejsce. Tam się nie rozładowałem jednak. Dostałem informację, że tam nie będę zdejmowany i muszę się ewakuować stamtąd, bo faktycznie coś jakieś tam jakieś pierdoły i błędy wynikły z tym zamówieniem. No i na jakiś inny magazyn. Fakt faktem to w kierunku już też jest Koszyc. Tylko niepotrzebnie tam traciłem czas, czekając na wszystko. No ale dobra, no jadę tam <clears throat> na rozładunek i 70 niecałe kilometrów mam podjechać w stronę już też Słowacji. <clears throat> Tam zdjąć. Tam podobno wszystko wiedzą. No i później mam jechać na Koszyce i stamtąd będę ładował na Centrostal Łódź. Na Centrostal Łódź. <clears throat> Tak więc powrót do Polski. No i dobra. I rozładowanej pędzę już na Koszyce. A raczej już dojeżdżam w sumie, bo o, tam będę przejechać. Muszę jechać tam i tam będę ładował. Ale jestem tak okrutnie, kurde, głodny, że ojej, błąd zrobiłem, że sobie nie nastawiłem tego ryżu. Teraz to by mi się ugotowało, bym sobie zjadł elegancko. A wiecie co, bo się nie chwaliłem. Kupiłem sobie ten ryżowar chiński, co Andzia z Damianem se tego tak używali i tak mi już dawno, dawno chodziło po głowie i tak kurde zawsze zapominałem, zapominałem, żeby go kupić. No i teraz sobie kupiłem, przyszło mi, wczoraj już go testowałem na kolację. No ludzie kochani, prima sort ryż w tym się dzieje. No i nawet no, sosik, który teraz mam tu w lodóweczce, mogę sobie równie dobrze na tym tam podgrzać w tym razem z tym ryżem na miseczce typu na parze. No cudnie, cudnie wręcz wychodzi już po pierwszym użyciu. Nie żałuję totalnie zakupu. No bo takiego ryżu w domu to nie zrobicie. Jak to ta maszynka. Obsługa banalnie prosta. No dobra, saszetka taka ryżu to tam jest ile? 100 gram. No w każdym bądź razie jedną saszetkę wsypuję do kubka 250 tam mililitrów, to gdzieś tam jest połowa tego, tak? Te 125 gdzieś tak mililitrów wychodzi. <clears throat> A może by tędy tu zjechał? I tyle samo wody wlewam. Zakrywam, włączam. On się, jak się ugotuje, to sam się przełączy. Ej, dobra, bo muszę popatrzeć na mapę, czy ja czasem to tędy sobie tak nie dojadę też tam do tego. Dobra, widzimy się później.
<clears throat> No i moi drodzy, już załadowane. Tam z tyłu hala, tu się drzwi już podnoszą. Kurde, ale wyje. O, wjeżdżamy, jak było jasno. Już jest ciemno. Załadowane, szpulka jedna. I wypierdzielamy teraz na bramę, <clears throat> na wagę i na parking jeść. Muszę coś, kurde, w końcu zjeść normalnego. Tak więc 20,5 tony krążek wrzucony. Tu stopik. Jedziemy. Jedna sztuka. Centrostal Łódź. Będziemy zapierdzielać. Na to jeszcze hali, kurde, R67 nie ładowałem, ale w sumie to bardzo mi się podobało. Bo nie było jakiegoś tam zatłoczenia, elegancko wjechane na halę. No i działamy, i działamy. Ale zanim pasy, zanim coś, to i tak te 35 minut się zeszło. Dobra, lecimy. A i moi drodzy, zima nastała. Zima nastała, nastał kolejny dzień. Środa. Dzień loda. 7:55. Ja pędzę już od półtorej godzinki. <clears throat> No i takie tutaj się oto dzieją rzeczy pogodowe. Ha. Pada śnieżek. W sumie jakby drogi miały być tak jak tutaj mokre, a zabielić się na poza drogą, nie ma najmniejszego problemu. Niech to tam pada. No. Tak się właśnie sytuacja ma. No moi drodzy, no jeszcze co? No dwie stówki mi zostały do tej Łodzi tam na rozładunek. Tam dojedziemy i myślę, że bez problemów się tam jakoś zrzuci, że nie będzie jakichś większych przestojów. No i z Łodzi, no to tak już obstawiam, że to może będzie czasem tam kaflex z powrotem mnie dany, żeby jechać. No. Dobra. Ja pędzę dalej.
I tyle. I widzimy się w następnym wejściu, scenie i tym podobnej, i tym przypadkiem. <laughs> Zakręciłem się. O jest, dobra, lecimy. No i jestem, moi drodzy, jestem na tym. Wjeżdżam tu przez inną firmę na Centrostal, bo tędy się wjeżdża. I muszę, tak, wjechać na wagę. Zadzwonić pod jakiś tam numer telefonu. I oni mnie zważą, no i dopiero będę gdzieś tam na halę wjeżdżał, tak? No. <clears throat> Tak to nie wiedziałem, bo tam była wcześniejsza jeszcze inna brama. No to tam sobie zatrzymałem się, przeszedłem się na pieszo, no i tutaj teraz na wagę i będę dzwonił. No dobra, ja działam. No i dobra, mordy. Rozładowane, znalezione, wjechane, zważone, rozładowane. Wyjeżdżam na jakiś parking, jadę czekać. A żeby was nie zanudzać tym moim czekaniem, no to pożegnam się z wami. Zaproszę na kolejne odcinki, podziękuję za obecność w tym odcinku, w poprzednich. I w ogóle jesteście mordy cudowne. Dobra, kończymy tą <laughs> nierówną walkę na dzisiaj. Chociaż nie wiem, zobaczymy, ale to się, czy ja już całkowicie dzisiejszy dzień zakończyłem, czy nie, to się dowiecie w przyszłym odcinku. A na tą chwilę jeszcze raz dzięki, na razie, do następnego, cześć.